W dzisiejszym odcinku rozdaję kolejne Fallout menu, co trzeba zrobić, żeby wygrać. Po pierwsze zostawić suba i mieć suby na publiczne. Po drugie zostawić lajka, po drugie zostawić komentarz gotowe, pamiętajcie gotowe, bo niektórzy nie piszą i są jełopami, i ze swoim Discordem. No i wbijcie na mojego Discorda. Siema widzowie, to jest kolejny odcinek Trollowania fivem, a tutaj jest lista trzech ostatnich subskrybujących. Jeśli chcesz się na nich zabić, zostaw subika i lajka. A ja już was zapraszam do oglądania. To kurwa dziesięciolatku!
Chyba. O nie, crasha dostałem!
Co mnie kurwo au bombić będziesz, śmietniku jebany? Gdzie inicjacja? Gdzie inicjacja? To ty kurwo śmietniku mnie będziesz. Ty, ciebie też kurwo łysy, nie pojebało ci się kurwa w głowie?
Nie, crash.
Nie pojebało ci się kurwa łysolu jebany w głowie?
Wyzywa mnie.
Łysolu ty pierdolony.
Siadaj, siadaj, siadaj.
Debilu jebany, łysa pało kurwo, łysa pało. Kurwa weź spierdalaj kurwa K-dropa reklamować śmietniku pierdolony. Dobra, zamknij dupę. Zamknij dupę, zamknij dupę, negr, negr, negr. Ja spierdalam, siadaj, jedziemy. Czemu pan ukradł z banku nasze
Dawaj pieniądze!
Ja?
pieniądze? Stop, stop, mam pytanie do pana, pytanie do pana.
Tak?
Dlaczego pan ukradł z banku nasze pieniądze?
Nie ukradłem.
Właśnie, kurwa. Gdzie są nasze pieniądze?
Dobra.
Oddawaj je, kurwa. O nie, to jest blufkarz.
Ej!
Blufkarz. Trzeba cię dojechać.
A, rozszarpał mnie na strzępy. Ale to był jednak mistrz.
Ała!
O nie, zabiliście mi kumpla, teraz zginiecie na śmierć! I jeszcze dalej, jeszcze dalej. A co ty z tym triggerbotem, kurwa, podchodzisz na nas, kurwo? Do pały, do pały, do pały. Essa, pyrra, jalla, habibi, habibi.
Ała!
Wiem.
Robota.
O kurwa!
Jedź, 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 jedź.
Jedź,
Przepraszamy, co złego to nie my. O kurwa.
Ej, robota mam czy jak?
Nie, nie masz.
Nie ma. To jest jeszcze ty.
Chodź!
Dobra.
Tu, nożujemy ich.
No weź.
Wjazd, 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 wjazd!
Zostaw go,
Ej, ale mnie nie zabijaj.
kurwa.
O, jeszcze w tamtym jest, tamtym.
I tak mecz już tutaj pana, nie żeby coś, nie?
Co mamy?
Ale wiecie.
Co mamy?
Co mamy?
O! Wjazd!
Ej, wasz! O!
Wjazd! A! A!
Wsiadaj, wsiadaj, uciekamy, wsiadaj, uciekamy,
A!
My nawet debilu jebany
wsiadaj, uciekamy.
A!
napadu kurwa nie robiliśmy. I masz kurwa bana za to, że mi kurwa kradniesz auto bez inicjacji, szmato jebana.
Aha, to sorry w takim... Pyrra, pyrra, jaka kurwa <laughs> kradzież auta, a ty masz dobra dupa tam.
No twoja stara.
Wy się tam zaczekajcie.
Dobra, dawajcie, dawajcie, już nic nie mówcie na Discordzie.
Co chcecie za niego?
Ej, ale co ty robisz?
Co ty robisz?
Wjazd, wjazd, wjazd pełną parą, kurwo, wjazd pełną parą!
O kurwa!
Wjazd, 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 wjazd!
Kurwa robisz?
Jest tu ktoś jeszcze? Wjazd!
Wjazd! Wjazd!
Żeby gitara, gitara!
Wjazd! Co ja robię?
Gitara, uciekam!
O, bana dostałem. Banik. Ej, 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 pan małpa.
Pojebało cię.
Co pojebało mnie?
Kurde, taranować mnie.
Jakie kurwa taranować? Co kurwa taranować tym panem małpą, kurwo? Co taranować tym panem małpą? Nie wiem, ty jesteś kurwa legendarny czy nieuchwytny? Pan małpa kurwa się znalazł od 7 boleści. Jeszcze kurwa przegrał ze mną. Co zapraszasz? <laughs> Jaki ty jesteś kurwa? Low RP kurwa robisz, low RP. O kurwa, nice. Zapraszam na rządowy, słyszysz? Zapraszam na rządowy, nie strzelaj do mnie, jestem administratorem. Gdzie jest inicjacja, przepraszam bardzo.
Odjeżdżasz, kurwa, gościu, spierdalam z napadu, więc zamknij pizdę.
Nie, wchodzisz na rządowy w tym momencie, wchodzisz na rządowy, bo nie...
Nie boisz się,
Nie było inicjacji, wchodzisz na rządowy.
zamknij pizdę.
O, zabijesz mnie?
Była inicjacja, bo spierdalam z napadu, śmieciu.
No i ci... Ale poddaję się, gościu, no i dobra, okej, banuję cię. Albo wchodzisz na rządowy, albo cię banuję.
Banuj mnie, dawaj.
Banuję cię, banuję cię, banuję cię.
Mam wejść na ten rządowy i was tam, kurwa, wyjaśnić?
Spierdalaj.
Administrator, kurwa, 12 lat.
To. Panie policjancie, złapałem panu ten! Uciekał z napadu, hop. Chodź, zapraszam, za mną. Chodź. No serio, zabiłem go, no bo był... Tam jest, tam leży, patrz, widzi pan? Tam leży. Ej, strzela do nas, strzela! Podaję się. Nie strzelać.
Nie strzelam do
Dobra, nie O.
ciebie. Okej.
Dobra, my kumple, my kumple.
Miłego dnia.
Też. Także ci życzę. O ty kur... Aaaa!
Elo. Ała, jak mi zajebał.
Au. A. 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 Ała. Ała. A. A. Au.
Detektyw, gdzie ty jesteś?
I bombie typa, poczekaj chwilę.
Bo ja jestem Rewa.
Poddaję się, no co ty robisz? Gdzie jest inicjacja?
Kurwa, jaka inicjatywa? Jak ty se rewa dajesz? Ja trzymam do
Jakiego rewa? A co to znaczy? No nie bij mnie.
rundów. No co to znaczy? Przestań sobie rewa dawać i mnie
Nie no, tak to nie rób. O, leżysz, au. Godmod nie działa. Coś się chyba zepsuło.
napierdala. No pa, kurwa, ja też tak potrafię cweluję za
O ty kurwo. Ty też cheater?
fajdany. <laughs> No to kurwa, no to jak mi się napierdalamy?
A to sorry w takim razie, ziomek.
Ty nie powiedzieliś, że się napierdala. Jak my kumple powinniśmy.
To jak my kumple, kurwa, ty wiesz, kim ja jestem?
być? Nie wiem.
<laughs> No dobra, to się to mówimy policji. Ja? Detektyw, taki youtuber.
No? Aha, wiem.
O, banowa dostałem, nie. A już fana posłałem praktycznie. Zakładajcie maski, zakładajcie maski. O kurwa, napad.
Nie mam maski, nie mam maski.
Napad to jest na bank.
Ja uciekam.
Czekaj, cicho bądźcie. Już nie tego, żadnych oznak życia nie okazujcie, żeby policja tu wjechała.
Cicho bądźcie.
O nie, napad odblokowany.
No debilu.
Dobra, cicho bądźcie.
Co tu się robi?
O, czekaj, czekaj. Stop, ci. Wjeżdżają, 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 cicho bądźcie, wyjeżdżają, wypierdalajcie. Dobra, dobra, stop, stop, wracamy, wracamy. Pozycja, wjechali, wjechali pełną parą. Dobra, taserujcie i strzelajcie, taserujcie i strzelajcie.
Dwie osoby, dwie osoby! Jak on mówi?
Zakuwam cię, zakuwam cię!
Leży, leży, leży. Bierz go, bierz go, bierz go! No, mamy jednego! Mamy zakładnika, mamy zakładnika! Mamy zakładnika!
Mamy zakładnika!
Mamy zakładnika, bierzemy go! Bierzemy cię.
Mamy zakładnika, frajerzy, nie wchodźcie!
Mamy zakładnika, nie wchodźcie, mamy zakładnika, nie otwierajcie tych drzwi! Nie wjeżdżajcie, mamy zakładnika, pilnujcie widzowie.
Rozumiemy, rozumiemy.
Mamy zakładnika! Mamy zakładnika, nie celujcie! Nie celujcie, mamy zakładnika!
Potrzebne wsparcie na bank. Mają zakładnika.
Ile jest napastników, ile zakładników?
Trzech na jednego!
Trzech napastników!
To banda łysego!
Nie interesuj się, nie interesuj się, ile jest nas.
Trzech napastników, jeden zakładnik.
Bliżej nieokreślona liczba.
Ci radio zabieram.
Jest nas pięciu, pięciu nas jest! Pięciu,
Nie celuj, bo go zabijemy! Zabijemy, nie celuj!
Zabijemy go, zabijemy go!
Jeden zakładnik.
Czekajcie, ja wejdę na górę i stejseruję typa.
Zabijemy go. Jeżeli będziesz celował dalej, zabijemy go, strzelimy. Nie, widziałem.
Dobra, detektyw, jakby co ja na ciebie czekam.
Stój w miejscu!
A, bo
Stoisz w miejscu!
aucie.
tam drugi celuje, dobra, to jest.
Przygotowałem.
Ksarm, Ksarm, masz menu? Masz menu?
Mam.
Cicho bądźcie, cicho bądźcie. Cicho, nie, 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 nic nie rób, Ksarm.
Cicho na Discordzie bądź się.
Dobra, my wychodzimy, my wychodzimy.
My wychodzimy, wychodzimy!
Wychodzą, wychodzą.
Zabraliśmy mu klamę?
Żartowałem. On nie ma klamy, on nie ma, nie ma, nie ma.
Jakby co, przygotowałem auto.
O,
Dobra, wychodzimy, już, już
Czekaj, czekaj. Czekaj,
nie!
wychodzimy.
Poczekajcie! Dobra.
Jak nie możemy, jak możemy?
Pilny kod.
To ty tu, my
Jakie 10-8? Ej, leżysz! Tasera dostałeś, co ty robisz? Tasera dostałeś, czemu ty nie odczuwasz?
Zakuwaj go, zakuwaj go, zakuwaj go.
Zakuwam go, zakuwam go, zakuwam go!
Kuj go, kuj go, kuj go. Dobra. Jest zakuty?
Tak!
Mamy, mamy! Dobra, lecimy po kolejnych, lecimy po kolejnych.
Uciekamy, bracia!
Nie, nie, stój, stój, stój!
Stoisz w miejscu! Nie ruszasz się!
Stoisz w miejscu!
Gdzie jesteś?
Zabieraj mu wszystko, zabieraj mu wszystko.
Nie ruszasz się.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj!
Dobra, to nasz szofer, to nasz szofer, to nasz szofer.
On celkę zrobił, celkę on zrobił. Ej, ten policjant zrobił celkę, co za frajer.
Sorry.
Kolejny, kolejny.
O!
Detektyw, weź bij zaraz do auta, bo ja w tym aucie
Zakuwam go.
Leżysz!
czekam przed bankiem.
Do pały, do pały!
No stój, stój! Zakuwam cię, lewa, prawa.
Do pały, wariacie!
Ci nie mów tak.
Dobra.
Dobra, czaję.
Przeszukuję. Zabieram.
Nie no, żartujemy.
Zabieram. Zabieram. Zabieram.
Trzeba było nie dawać info na radiu, to byś przeżył.
107 plus 1, 10, 5 na ostatnim, na Pacyfik.
Co?
Stoisz w miejscu.
Ej, ej, 10 5 na Pacyfik, spierdalamy! Dobra, odstrzelamy cię, kurwa, odstrzelamy cię.
Ej, dawajcie tym nim wyjściem.
10, 5 na
Ej, jak coś, to tak trochę ten.
Dasz, bo ja się przedstawiony.
Ej, słuchaj, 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 ej, poczekaj. Ja mam dwa radia przy sobie.
Słuchaj.
Jak coś, żeby.
Nie obchodzi mnie to!
Aha.
Aha! Dobra.
Zabił.
O!
Ja go tylko dobiłem. Znowu dostał.
Uważaj, bo kolejni wjadą. Dobra, ja spierdalam, ty. Spierdalamy. Siadaj, widzowie.
Wsiadaj, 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 detektyw.
Ała, no i co wy mi robicie? Siadam i spierdalamy stąd.
Siada.
Ej, czekaj, spierdalamy do banku, spierdalamy do banku.
Jadą, jadą, jadą!
Nie, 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 ała. Zakujemy go, zakujemy go. Taser i zakuwamy, taser i zakuwamy.
Do banku. Strzela.
Taser i zakuwamy. Taser i go zakuwamy.
Ale on nie ogarnia.
Taser, zakuwam cię.
Aha.
Lewa, prawa.
Uciekamy.
Gdzie jesteś, 120?
On chyba auta nie zamknął.
Zabieram.
Jedzie kolejny, jedzie
Zabieram,
No i
kolejny.
zabieram.
lecisz, nie?
Zabieram. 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 Zabieram.
Ej, tu nie ma recoilu.
Wow!
A to sorry.
Ej, no czemu wy do mnie strzelacie?
Sorry, nie.
Tasera.
Śpi policjant, tapa dostał, ale tapi.
O, ja.
Dobra.
Siadł.
Leży! Śpią! Śpią!
On na imię miał Abdul Ich Arch Ersz, Urch Orch Ich na nazwisko.